Witajcie w przestrzeni Arbitrum na czytaniu tygodniowym. Tydzień od 11 do 17 listopada 2024. Bardzo ważny tydzień w całym roku, w całym kalendarzu astrologicznym. Mamy bardzo dużo tranzytów planet. 11.11 zaczynamy koniunkcją Saturn-Księżyc. 0 stopni jest to stopień krytyczny w astrologii, jest to numer duszy. 5 stopni zmiany. Być może podróż właśnie podczas tego 11. Jesteście w drodze. W drodze macie jakieś ważne informacje, w drodze dostajecie jakieś przekazy. Więc 11.11 Saturn da nam lekcje karmiczne. Saturn to lord karmy. Za dobre wynagradza, a za złe karze. Jeżeli odcięliście karmę do tego momentu, dotychczas, do tego właśnie 11.11, a czas mamy do 15, taki dobry czas na zakończenia, gdzie będzie szło gładko, będzie szło lekko, więc wykorzystajcie ten czas. Ale 11.11 tu już Saturn zaczyna działać, tu już sytuacje karmiczne, tu już wracają te dobre nagrody, ale też wracają te kolejne lekcje, które będziecie musieli powielić, jeżeli tego nie odrobicie. Dalej mamy kolejny dzień, 12 listopada, mamy koniunkcję Neptun ryby, a więc rybki, czyli świat iluzji. Rybki się nie da złapać. Ja jestem słoneczną rybką, słońce mam w rybach, ale też Merkury mam w rybach. Merkury to planeta komunikacji. Obserwujcie i subskrybujcie kanał Arbitrum Astrologia. Będzie kolejne nagranie, bardzo ważny tranzyt planet. Będziemy mieli teraz energię Strzelca, więc koniunkcja Merkury-Strzelec. Zasubskrybujcie kanał i bądźcie na bieżąco. Więc ten 12, iluzje, ukryte tajemnice, sekrety wychodzą na jaw. Mamy tutaj 0 stopni, znowu stopień krytyczny, moi kochani, więc tutaj na pewno planety będą nas uderzać do powiedzenia prawdy. Saturn na pewno nas sprowadzi właśnie do pionu. To jest taka historia zagotowanej żaby. Jeżeli żabę włożymy do wody i będziemy stopniowo podkręcać temperaturę tej wody, to żaba nie wyskoczy w odpowiednim momencie, tylko w momencie gotującej się wody, tak? Już kiedy jest naprawdę sytuacja zmierza, natychmiast musimy coś odciąć, wyrwać z korzeniami. Ale jeżeli wrzucimy żabę do gotującej się wody, ona wyskoczy od razu, ona uniknie tego, więc wielu sytuacji mogliście uniknąć przez być może 8 lat. 15 listopada 2024. Uran. Uran opiekuje się wodnikiem, więc tutaj silnie dla wodnika. 4 stopnie 11 minut, więc jakieś nagłe zwroty akcji, które prowadzą do stabilizacji. Liczba mistrzowska numer 11 i czwórka. Potrzeba stabilizacji, stabilizacji finansowej, stabilizacji związkowej. Uran to szok, nagłe wiadomości, wiadomości z nadwody, przez wodę, wiadomości ze świata. Takie wiadomości będą do Was uderzać silnie 15.
Ale też dla wodników. Dla rybek zwłaszcza ja słyszę 12, natomiast dla koziorożców 11 listopada. To są dla Was takie bardzo ważne dni. 15 listopada 2024. Pełnia księżyca w byku, moi drodzy. Finanse, banki, korporacje, zarządzanie, rządy. Tego 11 też rządy, moi kochani. Coś tu się może na świecie wydarzyć. I do 15. Bardzo silny, karmiczny czas. Czas decyzji, czas wyborów, czas zakończenia i ucięcia tego, co ucięte zostać powinno. 15 dodatkowo mamy taki tranzyt, gdzie Saturn jest w rybach, więc to jest naprawdę głębokie. Tutaj przyjdą ludzie z przeszłości, tutaj zostaną lekcje sprawdzone, czy są odrobione. Zaproszę Was do rozkładu z kart, jak wyglądają te energie, jak wygląda ten tydzień, jak wyglądają te poszczególne dni dla Was, moi drodzy. Zapraszam na czytania, spotkania prywatne, czytanie pół godziny, 60 minut, czytanie nagrane na filmie. Teraz są jeszcze czytania w promocyjnych cenach, więc skorzystajcie z tego. Na listopad jeszcze na pewno, na grudzień chyba jeszcze tak, ale już ten grudzień otwieram, więc kto pierwszy, ten lepszy. Na czytania nagrane trzeba będzie poczekać 2 tygodnie, więc też miejcie pod uwagę, bierzcie pod uwagę to. Moi drodzy, zaczynamy. Jeszcze jedną kartę na teraz wyciągnę dla nas. Kartę rady na te wszystkie tranzyty planet. Na ten właśnie listopad, na tą połowę listopada. Synchroniczność, słuchajcie, przyczyna i skutek. Wszystko, no i karmiczna karta. Bardzo proste, nieskomplikowane. Mamy tutaj przekaz, że wszystko dzieje się w odpowiednim momencie. W odpowiednim miejscu jesteście, w odpowiednim czasie. Odpowiednie osoby pojawiają się w Waszym życiu w odpowiednim momencie, żebyście odrobili lekcje, żebyście ich przeprowadzili, żebyście przerobili energię zazdrości, energię pieniądza, energię przywiązania do domu, do dziecka, do partnera, partnerki. Tutaj wszystko się dzieje z określonej przyczyny i czasu. I kosmos, bezmiar. Możecie kreować piękne, wspaniałe rzeczy. Tylko wiedzcie jak. Zasubskrybujcie kanał Arbitrum. A teraz zapraszam Was do czytania i do obejrzenia od drugiej strony kamery. Moi drodzy, przenieśliśmy się już na drugą stronę kamery. Widzicie karty. Rozkład zaczynamy kartami Tarota Światła i Cienia. Pierwsza karta to dziewiątka różdżek. Tutaj mamy pokazany sukces, tutaj mamy pokazane bronienie swojego zdania, odzyskanie swojego dobrego imienia. Tutaj jest odzyskanie jakichś strat materialnych. Jeżeli straciliście pieniądze, straciliście być może jakieś kontakty, kontrakty, tutaj jest możliwość odzyskania właśnie tych kontraktów, tych kontaktów, tego, co straciliście w tym tygodniu od 11 Do 17 listopada 2024. Mamy tutaj siłę, ale mamy też księżyc, to co jest ukryte przed nami. Księżyc opiekuje się rakiem, więc być może rak skrywa jakieś sekrety przed wami, albo te sekrety dotyczą raka. Ktoś ukrywa coś przed rakiem. I mamy tutaj odejście, pożegnanie, dziesiątkę różdżek. Ktoś się pakuje i odchodzi. Ktoś dosłownie, słyszę, zwija żagle, pakuje swoje rzeczy albo rozmawia z kimś mentalnie i mówi koniec. Ja stąd odchodzę, ja już nie chcę ciągnąć tej relacji, ja już nie chcę ciągnąć tej sytuacji, mi to ciąży, dla mnie jest to balastem, dla mnie jest to obciążeniem. Być może są to ludzie bardzo bliscy, ale ja słyszę, dla niektórych jest to zdecydowanie relacja romantyczna. Odkrywacie, macie siłę, wy odzyskacie dobre imię, wy odzyskacie swoje mienie, wy odzyskacie to, co straciliście dzięki tej sile. Wy potraficie odejść, jeżeli będziecie podążali za głosem swojej duszy, zobaczycie, co się może wydarzyć w tym tygodniu. Kolejne karty zaczynamy w bardzo szybkiej energii. I tutaj mamy 4 karty. Zmieszczą się? Zmieszczą się. Mamy rycerza mieczy, mamy determinację, mamy działanie, mamy czas, mamy presję czasową. Mamy taką presję czasową, moi kochani, że musimy natychmiast wsiąść w drogę, jechać i działać. Tutaj jest pokazana informacja z drogi, w drodze. Być może jesteście 11.11 w podróży i nagle dostajecie informacje dotyczące waszych projektów zawodowych, waszych kontraktów, waszej pracy. Mamy tutaj ósemkę pentakli. Są to też pieniądze zyskane dzięki swojej wspaniałej kreacji, dzięki swojej pracy, dzięki reklamowaniu się. Być może bardzo długo dążyliście, szukaliście klientów, szukaliście kontrahentów i nie działo się nic. W tym tygodniu wydarzyć się może bardzo dużo. Kontrakt proponuje mężczyzna, mężczyzna stateczny, jego symbolem jest kruk. Mężczyzna, który lubi wycieczki górskie, mężczyzna z własnym biznesem, mężczyzna, który potrafi załatwić męskie rzeczy w domu. Jest to taki człowiek, który jest zawsze pomocny, uduchowiony mężczyzna, rak, ryby, skorpion może być, ale ja tutaj widzę powietrze. Powietrze, więc bliźnięta, waga, wodnik. Ten mężczyzna przychodzi do kobiety i on jej proponuje z dobrego serca, czystych myśli, proponuje jej jakąś współpracę, jakąś pomoc, żeby ta kobieta mogła rozwinąć swoje skrzydła zawodowe, ale też jakieś ambicjonalne, takie prywatne. Więc dla lwów bardzo silne. Pomoże Wam starszy mężczyzna właśnie w tym tygodniu od 11 do 17 listopada. Piękne energie z kart Tarota. Zobaczymy, co karty mistrzów duchowych. Pozwólcie, że przetasuję karty. Co dla nas? Dalej zobaczymy sobie energię Neptuna. 12 listopada. Co dla nas?
Pięknie potrafimy to zrobić, Archanioł Michał, ale też Archanioł Michał mówi o odcięciu tego, co nie służy, poprzez jego świetlisty miecz. Słuchajcie, wyraźnie słuchajcie, co mówią ludzie w waszym otoczeniu właśnie podczas tranzytu tych planet i otwórzcie swoje serce na miłość. Potraficie otworzyć swoje serce na miłość, potraficie tworzyć piękne związki, piękne uczucia, piękne relacje. Ale musicie uważnie słuchać. Być może ktoś powie wam prawdę o was samych i wy być może tą prawdę bardzo, bardzo długo wypieraliście. Nie chcieliście widzieć, nie chcieliście wiedzieć. Słuchajcie uważnie. Naprawdę. Czasami spojrzenie z innej perspektywy może zmienić całe nasze życie. I energia Pana Jezusa. Otwórzcie swoje serce na miłość. Moi drodzy, ktoś po bardzo długim czasie bycia singlem, po zranieniu, być może słońca ta osoba nie widziała bardzo długo, co dla Was to oznacza. Ma pokazaną energię, że otworzy swoje serce na miłość, pokaże, co tak naprawdę czuje, albo to ktoś Wam opowie o swoich uczuciach. Ktoś powie podczas tego tygodnia: ja chcę z Tobą być, ja chcę z Tobą tworzyć związek partnerski. Ale dla niektórych ja słyszę, że no nic z tego nie będzie. Dbajmy również o ochronę energetyczną. Zobaczcie, polecam Wam talizmany, ostatnie sztuki w przestrzeni Arbitrum. Bardzo fajna, promocyjna cena talizmanów. Jeżeli chcecie, zapraszam do kontaktu. Silna ochrona energetyczna potrzebna, więc otwórzcie swoje serce na miłość i wyraźnie słuchajcie, co w tym tygodniu mają Wam wszyscy do powiedzenia. Ktoś będzie chciał Was przechytrzyć. Mamy tutaj duchowego lisa. Ufajcie swoim talentom, moi drodzy. Ufajcie swoim talentom. Muszę zmienić światło, ustawienie światła, ale tu się chyba nie da zmienić. No właśnie, lis, więc talenty, ale też ktoś chce Was przechytrzyć. Ktoś, może nazwisko lis Wam coś podpowiada. Może to być starsza kobieta. Kobieta, która wie wszystko. Taka kobieta, ja bym uważała na nią właśnie dookoła 15, tej energii pełni księżyca w byku. Uważajmy na kobiety wszechwiedzące. Kobiety też, które być może których babcie miały do czynienia z magią, które mają przodkinie jasnowidzące. I mamy kartę jelenia. Ufajcie i odnoście sukcesy. Słuchajcie, nikt Was nie przechytrzy, jeżeli wiecie, dokąd idziecie, jeżeli wiecie, w którą stronę zmierzacie, jeżeli macie jasno określone zasady w stosunku do ludzi, do współpracowników, do rodziców, do dzieci, do swoich partnerek, partnerów. Co Wam to podpowiada? Zobaczymy, co z kart Tarota Anielskiego dla nas na ten tydzień. Dajcie znać, moi drodzy, skąd słuchacie Arbitrum Astrologia. Ja ściskam Was bardzo gorąco z miasta Łodzi. No jakaś walka wewnętrzna. Kto z Was walczy? Kto z Was walczy?
Ale też ma siłę i to piękną siłę. Lew, baran, lew, strzelec. Tutaj Was widzę w tych kartach i marzenia się spełniają bardzo ładnie. Słuchajcie, Wy mogliście mieć dotychczas iluzję utknięcia w pułapce. Walczyliście po omacku. Karta ego, zobaczcie, to jest iluzja utknięcia w pułapce. Tutaj musimy zaakceptować odpowiedzialność, którą my ponosimy za sytuację, w której się znajdujemy. Dopiero potem dokonujemy wyborów. Mamy tutaj osoby, które nas mogą wesprzeć, ale uważajcie na to, żeby nie walczyć samemu ze sobą, przede wszystkim samemu ze sobą. Ale ktoś walczy z kimś, do kogoś przychodzi energia właśnie takiej rywalizacji. Może to być w pracy, ale wymiana zdań, silna wymiana zdań. Mamy siłę, mamy silną, piękną energię, mamy moc osobistą, mamy asertywność, mamy okazywanie z życzliwością swoich uczuć, emocji. Możemy mieć też silnie odczuwać współczucie, które będzie prowadziło do przebaczenia. Wy z tych wszystkich nieciekawych lekcji wyciągniecie siłę i to jest wspaniałe. Tu jest odblokowanie karmy, uświadomienie sobie, że wy jesteście silniejsi niż nawet myślicie. I zobaczcie, mamy kartę dziewiątki. Coś pięknego. Życzenia się spełniają, marzenia się spełniają. Piękne afirmacje. Zapraszam do przestrzeni Arbitrum. Afirmujmy codziennie, afirmujmy razem. Niech magia gości w naszym życiu. Słuchajcie, zobaczymy, co kolejne karty, a Wy przypatrzcie się temu tarotowi. Karty Świątyni Wody, moje nowe karty, które odkryłam. Zapraszam Was na unboxing tych kart. Niesamowite karty. Dla mnie strzał w dziesiątkę. Aż się sama dziwiłam, że tak długo zwlekałam, żeby je kupić i nawet o nich nie wiedziałam tak naprawdę. Cóż my tutaj mamy? No dobrze. Zamiana kart. Zamiana kart, moi kochani. I tutaj mamy pierwszą kartę, mamy drugą kartę i mamy trzecią kartę. Zobaczcie, jakie piękne, wspaniałe, niesamowite karty. Przybliżę Wam. 27. Świątynia Anuket. Tutaj mamy dobrobyt. Dostrzegam złote okazje w tym tygodniu, silnie dookoła pełni księżyca. 15 listopada 2024. Mamy dobrobyt, mamy pieniądze, mamy kontrakty, mamy klientów, pacjentów, kontrahentów, czymkolwiek się nie zajmujecie. Karta numer 2, Pan Siwa, boskie zjednoczenie, łączę się ze świętą energią. Kontrakt. Ja tu widzę propozycję kontraktu dwóch osób. Jedna to kobieta, a druga to mężczyzna. I kolejna karta, również jako karta współpracy, zawodowo na ten tydzień, mamy święte studnie Irlandii.
Czy słucha nas ktoś z Irlandii? Moje kochane duszyczki, mamy tutaj alchemię. Ujarzmijcie swoją magię. Trzy magiczne kobiety, trzy być może kraje, kobiety z trzech krajów, kobiety z trzech miast spotykają się. Z tego spotkania będzie współpraca. Być może to jest jedno spotkanie, ale macie dobrobyt, jeżeli chodzi o sprawy finansowe. Naprawdę piękna energia, zresztą pełnia księżyca w byku. Samo to mówi, byk to finanse, to banki, korporacje, to rządy. Zresztą koziorożec tak samo, Saturn opiekuje się koziorożcem, a energia Saturna będzie silna 11 listopada. Mamy tutaj święte studnie Irlandii, mamy tą alchemię, więc energia Urana, energia Neptuna, energia Merkurego. Coś niesamowitego, w co my, moi drodzy, wchodzimy. Zobaczymy, jak w tym tygodniu pokazują się związki, uczucia, relacje z kart wody. Związki, uczucia, relacje z kart wody. Przyjrzyjcie się tym kartom, może się zainspirujecie. Napiszcie, czy ktoś z Was ma swoje karty. No, widzicie poranne afirmacje. Nie jestem zaskoczona. I odpoczynek. I matczyne uzdrowienie. Co za energie się zapowiadają na ten tydzień. Poranne afirmacje, piękna karta. My tak wiele możemy sami wykreować i stworzyć w swoim życiu. Mamy tutaj poranne afirmacje. Wypowiadajcie pozytywnie afirmacje każdego poranka, aby otworzyć strumień obfitości. Mówmy, piszmy, cały czas afirmujmy przy muzyce. Ma to niesamowitą moc, uwierzcie. Odpoczynek. Silna potrzeba odpoczynku. Pracowaliście ciężko, zdrzemnijcie się i odpocznijcie. Pełnia będzie oddziaływać bardzo intensywnie. Neptun będzie wprowadzał nas w świat iluzji. Saturn będzie sprawdzał, czy odrobiliśmy lekcję. Merkury będzie sprawdzał, jak się komunikujemy, więc będzie się działo. Odpocznijcie, moi kochani, i uzdrówcie relacje z matką. Gdy uzdrawiają się wasze uczucia dotyczące matki, wasze pragnienia się szybciej manifestują. Ktoś powinien porozmawiać z matką, ktoś z tą matką porozmawia, moi drodzy. Silnie słyszę, będzie rozmowa z matką. Zobaczymy, co karty żywiołu ziemi chcą nam przekazać. Pięknie. Tydzień, w którym będą mogły dziać się cuda. Intuicja, czyli narzędzia wróżebne, moi kochani, oraz zaufanie. No piękne karty, popatrzcie tylko sami.
I czytanie prywatne silnie kogoś wzywa. No cóż, cuda. Uwierz, że już wkrótce doświadczysz cudu. Twoje modlitwy zostały wysłuchane. Nie martw się, w jaki sposób. Więc zdarzają się cuda, jeżeli prosiliście, żarliwie modliliście się, wiedzieliście, czego chcecie bez chwili zawahania, zdarzają się cuda. I intuicja. Zawsze, gdy widzę słowo intuicja, rak, ryby, skorpion, zawsze. Panna również. Moi drodzy, wsłuchajcie się w podszepty swojego serca, skorzystajcie z narzędzi wróżebnych, by pomogły Wam podjąć decyzję, niezależnie od wszystkiego. Zaufajcie swojej intuicji. Czytanie prywatne, pół godziny, 60 minut, nagrane na filmie. Czytanie w promocyjnej cenie jeszcze w listopadzie i zastanawiam się, czy w grudniu, bo jest bardzo wiele osób chętnych na czytania, więc może jeszcze ten grudzień się uda. Miejcie zaufanie, gdzieś brakuje zaufania. Wy powinniście skoczyć w nieznane. Macie w tym tygodniu takie energie. Miejcie wiarę i idźcie naprzód i uwierzcie, że potraficie latać. Przepiękne przesłanie na koniec tego tygodnia, 17 listopada. I tego Wam życzę, moi drodzy. Latajcie, miejcie wiarę. Zasubskrybujcie kanał Arbitrum po więcej czytań. Zostawcie serduszko, niech ta energia krąży. I życzę Wam wszystkiego absolutnie wspaniałego.